Spotkamy się w tym składzie, żebyście sobie pogadali, żeby, żeby, żeby zrobili, jak ten, jak ten poziom pracy składamy, cały zestaw, żebyśmy się pogodzili wszyscy razem, jeżeli chodzi o parytet pracy i tak dalej.
O, z syneczkiem na kawkę.
Ale to że mamy ten termin zarezerwowany na dwudziesty drugi.
Absolutnie, z mamusią jesteś. Nie, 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 nie.
Przynajmniej tak znaczy, zbieram teraz dane, wszystkich zbieramy. Pamiętajcie, że proponuję wtorek, do sto trzydzieści godzin, między dwunastą a osiemnastą, jeżeli ty możesz.
Okej.
Tak.
These precious memories.
Jestem dziś w Spa de la Mer, które mieści się w Galerii Mokotów. No jestem bardzo ciekawa, co też tutaj dzisiaj mnie spotka miłego, bo na pewno będzie to jakiś bardzo miły, przyjemny zabieg kosmetykami, których używam już od kilku miesięcy, które mają cudowne, wspaniałe działanie, więc podejrzewam, że zabieg też będzie czymś super dla mojej skóry.